Witam Państwa, Kamila Szuba-Salwiak. Zapraszam na informacje prosto z kurortu. Dofinansowanie budowy drugiego kortu tenisowego oraz modernizacja boiska na terenie Ośrodka Sportu i Rozwoju w Ustce w ramach rekompensat za budowę tarczy antyrakietowej staje się faktem. Rzecznik rządu Piotr Miller przekazał burmistrzowi Ustki Jackowi Maniszewskiemu umowę na dofinansowanie inwestycji.
Pozyskane dofinansowanie to kwota ponad 1 250 000 złotych, a całkowita wartość wynosi niespełna 2 miliony złotych. Dotacja pochodzi z rządowego programu wsparcia dla regionu słupskiego i związana jest z rekompensatami za budowę bazy amerykańskiej w ramach systemu tarczy antyrakietowej.
To był program, o który przez blisko dekadę zabiegały samorządy z regionu słupskiego. Program z tytułu rekompensat za powstałą tarczę antyrakietową i związane z tym pewne ograniczenia, chociażby w zakresie inwestycji, które wynikają właśnie z celów wojskowych. Program rozwoju ziemi słupskiej o wartości 115 milionów złotych, który trafia do poszczególnych samorządów w powiecie słupskim oraz do samego miasta Słupska.
W ramach inwestycji wyremontowane zostanie boisko treningowe z naturalną nawierzchnią. Powstanie tam ogrodzenie z piłkochwytami i system drenarski. Druga część inwestycji, na którą miasto już ogłosiło przetarg, to budowa kortu tenisowego z systemem nawadniania i oświetleniem. Burmistrz Jacek Maniszewski złożył podziękowania posłowi Piotrowi Millerowi za inicjatywę, która zaskutkowała podpisaniem przez szefa rządu uchwały o rozwoju ziemi słupskiej. Burmistrz podkreślił, że wsparcie ma dla Ustki duże znaczenie i jest szansą na rozwój.
Tłumy na ulicach, w porcie, na plaży i na promenadzie. Moc atrakcji dla turystów i mieszkańców. Tak Ustka obchodziła swoje święto. Dożynki rybne połączone były z obchodami Dnia Wojska Polskiego.
Pod hasłem Dożynek Rybnych od lat ustszczanie obchodzą święto swojego miasta, bo Ustka rybą przecież stała i stoi nadal.
Dlaczego powstały dożynki rybne? No, wiadomym jest, że Jastarnia ma Marsz Śledzia, Łeba ma Święto Pomuchla, a Ustka tak naprawdę stoi szprotą i śledziem. Dlatego ja z tego miejsca chciałbym Państwa bardzo zachęcić do spożywania ryb bałtyckich, bo naprawdę mają olbrzymie walory smakowe i jakościowe.
Ryba tradycyjnie więc była tematem przewodnim święta. Najważniejszym wydarzeniem był oczywiście jarmark rybny na promenadzie, który przez 2 dni przyciągnął tłumy smakoszy. Nie zabrakło także wydarzeń artystycznych. Podobnie jak w latach poprzednich, nie zabrakło akcentu wojskowego za sprawą Dnia Wojska Polskiego. Z tej okazji w porcie odbył się uroczysty apel poległych.
Po apelu złożono wiązanki kwiatów pod pomnikiem Ludzi Morza. Następnie chętni mogli zwiedzić okręty marynarki wojennej, które zacumowały w porcie cywilnym. Święto miasta to także okazja do podsumowań i podziękowań. Jacek Maniszewski, burmistrz Ustki, w swoim wystąpieniu przyznał, że był to wyjątkowo trudny rok dla miasta. Jednak w tym czasie udało się zrealizować wiele zadań, w tym budowę integracyjnego węzła transportowego. Podziękował także mieszkańcom za zaangażowanie w sprawy miasta.
Ustka się wciąż rozwija. Jest nie tylko atrakcyjnym miejscem wypoczynku, ale ciekawym i dobrym miejscem do życia. Dziękuję za Waszą aktywność i bardzo proszę, abyście nadal włączali się w sprawy miasta. Opinie i uwagi mieszkańców są dla mnie bardzo ważne. Zwracam się również do turystów. Dziękuję, że wybieracie Ustkę na miejsce wypoczynku.
Punktem kulminacyjnym dożynek rybnych był wybór Harengus Rex. Tytuł ten otrzymuje zasłużony rybak. W tym roku kapituła wybrała Ryszarda Pilarczyka. Wcześniej laureat wspólnie z burmistrzem musieli przełknąć płaty dorodnych śledzi.
Chciałbym wyrazić nadzieję, żeby to nie było ostatnie święto ryby, bo ciężko jest, tak? I mam nadzieję, że to był śledź bałtycki rzeczywiście, a nie atlantycki, bo też mam wątpliwości.
Oba wieczory święta Ustki zakończyły koncerty gwiazd. Wystąpili między innymi Poparzeni Kawą 3 i Baranowski. Przed sceną na promenadzie zgromadziły się tłumy.
Dożynki rybne za nami, a teraz o tym, co jeszcze przed nami. Burmistrz Ustki Jacek Maniszewski zaprasza wszystkich na Dzień Mieszkańca. Impreza odbędzie się w sobotę 28 sierpnia. Atrakcji tego dnia nie zabraknie dla nikogo.
Najbardziej uroczystym punktem obchodów będzie wręczenie honorowych nagród pod patronatem burmistrza, ambasador miasta Ustka oraz Ustczanin Roku. Osoby nominowane to Ewelina Skwarczak-Zawierowska, Edward Rokosz, Tomasz Laskowski, Edmund Raniszewski, Jacek Traczyk, firma Pierre René. Tytuł Ustczanina Roku ma służyć wyróżnieniu ludzi działających lokalnie, podejmujących inicjatywy wpływające na życie Ustki i aktywność mieszkańców. Natomiast tytuł ambasadora Ustki może otrzymać osoba, instytucja lub organizacja, która popularyzuje Ustkę w kraju lub za granicą. A tytuł ambasadora usteckich ambasadorów przyznawany jest osobie bądź instytucji za wieloletni wkład w życie miasta. Jest swoistym podsumowaniem i ukoronowaniem pracy lub dorobku. Laureatów poznamy podczas gali wręczenia statuetek, która odbędzie się tuż po otwarciu imprezy, a całe wydarzenie odbędzie się na promenadzie nadmorskiej. Planowany początek to godzina 18.
W tym dniu zapraszamy na występy artystów lokalnych, a zwieńczeniem tego wydarzenia będzie koncert zespołu Varius Manx. Jeszcze raz serdecznie Państwa zapraszam.
Dzień Mieszkańca rozpocznie się z przytupem, koncertem Usteckiej Orkiestry Dętej. Na scenie zaśpiewają także Anna Chodyna, Karina Vera, artyści ze Studium Wokalu Domu Kultury, Ricky Lion, zespół Bakuba oraz Varius Manx. Co ważne, w trakcie trwania imprezy będzie można skorzystać bez wcześniejszej rejestracji z możliwości zaszczepienia się przeciwko COVID-19. Szczepienia będzie realizować przychodnia PZU Zdrowie.
Popłyną i przemaszerują wzdłuż Słupi. Wszystko po to, aby posprzątać wspólnie rzekę i dobrze się przy tym bawić. Trwają przygotowania do trzeciego ekospływu Słupią.
To będzie już trzecia edycja Ekospływu Słupią. Dwie pierwsze organizowane były w ramach budżetu obywatelskiego. Trzecia przygotowana jest dzięki ogromnemu zainteresowaniu uczestników ideą spływu, bowiem każdy z uczestników, czy płynie kajakiem, czy też jako płetwonurek lub piechur idący brzegiem rzeki, ma za zadanie sprzątnąć śmieci pozostawione w wodzie bądź też w pobliżu Słupi.
Płetwonurkowie spotykają się w Wodnicy, tam będzie ich start, a kajakarze zaczynają w Bydlinie. Piesi w zależności od kondycji i stopnia zaawansowania na wcześniej ustalonych trasach. Metą będzie stanica kajakowa przy ulicy Darłowskiej. To już tradycyjnie jak co roku.
Uczestnicy mogą liczyć na pamiątkowe medale, cenne nagrody i, jak zapewniają organizatorzy, dobrą zabawę. Spływ zaplanowano na 19 dzień września. Zapisać się na imprezę można poprzez stronę internetową ekospływ.pl. Już zapisało się ponad 100 uczestników.
I tymi zaproszeniami kończymy magazyn Ustecki. Za tydzień kolejna garść informacji z kurortu, a dziś już dziękuję za uwagę i do zobaczenia.